Gdy nie możesz już wytrzymać, narcyz robi tak. Po tym wszystkim, co zrobił ci narcyz, przekroczył wszelkie granice. Zacząłeś mieć tego dość. Nie mogłeś więcej wytrzymać. Nie mogłeś tego dłużej ciągnąć. Poddałeś się, zrezygnowałeś i myślisz, że to koniec. Lecz tak naprawdę to tylko początek, ponieważ teraz narcyz nie ma powodu, by zachowywać się dobrze. Jeśli dłużej nie będziesz robić tego, co chce, to nie ma powodu, by zachowywać się dobrze. Więc jeśli w końcu masz dość jego zachowania, to wszystko eskaluje. Jest jeszcze gorzej. Teraz narcyz pozbędzie się maski i pokaże ci, kim jest naprawdę.